Ratownik Nosacz. 14 zł 55 groszy. Przepraszam najmocniej, że nie zdołałem cię uratować, gdy za dziecka wpadłeś na dno latryny, przez co dotknęła cię trauma fekalna i twoje wizje.
No to trauma fekalna to chyba, Janusz, ciebie. Dziękuję ci za te 14,55. Jak widzisz, twoje wiadomości są do odczytania. Janusz, zmądrzej, naprawdę zmądrzej, chłopie, bo naprawdę tym, co robisz i tym, co opowiadasz, jak się wypowiadasz, jesteś po prostu, no naprawdę, jesteś słabym gościem. Słabym gościem jesteś. Słabym gościem, który nic nie rozumie. Ja ci tylko powiem ci tylko tak, Janusz. Ja ci tylko życzę, aby nigdy nie spotkało cię w życiu nic złego po drodze, jak będziesz wracał tą swoją ciężarówką. Bo ty tak mówisz, że ja to tak wszędzie się zabezpieczam, wszędzie z czymś chodzę, wszędzie, a ty przecież jeździsz po całym świecie. Janusz, ja ci życzę, byś zawsze wrócił do domu szczęśliwie. Bo wiesz, jak jest na świecie, jak to wszystko, co to teraz się dzieje, co to teraz się wyrabia, żebyś szczęśliwie zawsze wrócił do domu. Mimo tego, że ty tego nie rozumiesz, że mogą cię spotkać różne, no może cię spotkać po prostu coś złego po drodze. Bo wiesz, że ty nie jesteś pierwszy, nie jesteś ostatni. Bo dużo ludzi już, dużo osób, które były przewoźnikami, zaginęło, zostało znalezionych. Więc ja ci życzę, żebyś zawsze szczęśliwie wrócił do domu.